Symbolika roślin. Dziurawiec. Dziurawiec to pospolita roślina rosnąca na terenie całej Polski. Charakteryzują ją kwitnące na żółto kępy dorastające do 50 cm wysokości, a także niewielkie jasne punkty na liściach przypominające dziurki. Stąd nazwa dziurawiec. W tych prześwitach znajdują się zbiorniczki olejków eterycznych. Dziurawiec ma niezwykle bogatą paletę zastosowań, a także całkiem długą historię, zarówno w lecznictwie, jak i w folklorze i legendach. Roślina od wieków była znana w medycynie ludowej, między innymi jako środek do leczenia dolegliwości układu pokarmowego i chorób zakaźnych. W północno-wschodnich rejonach Polski służyła do zwalczania i leczenia biegunki. Legendy i podania. Przekazy o słonecznej roślinie sięgają do zamierzchłych czasów, aż do antycznej Grecji. Mitrydes, miłośnik mieszania trucizn, sięgał po dziurawiec, tworząc teriak, cudowną odtrutkę na wszystko. W dawnych słowiańskich czasach wraz z macierzanką, miętą i rutą dziurawiec był elementem świętojańskich wianków. Uznawany był też za roślinę magiczną, chroniącą przed złymi czarami i urokami oraz przed smutkiem i żalem. Dziś wiemy, że zioło to posiada właściwości antydepresyjne. Nie należy go jednak nadużywać, ponieważ powoduje nadwrażliwość na słońce, może prowadzić do niebezpiecznych zmian skórnych czy problemów ze wzrokiem. W dawnych wiekach uważano, że nadepnięcie dziurawca po zachodzie słońca może skutkować porwaniem przez czarodziejskiego konia. Napar z dziurawca po przejściu rytuału miał mieć siłę odpędzania smutku i nieszczęścia. Okadzanie domu bukietem z wysuszonych kwiatów przywracało zdrowie mieszkańcom. Kwiaty dziurawca umiejscowione blisko dzieci odsuwały od nich niebezpieczne wypadki. Włożenie kilku płatków dziurawca do ust przesłuchiwanego miało zapewnić jego prawdomówność. Za to umieszczenie zasuszonego ziela w kątach domu chroniło go przed lichem i innymi złymi stworzeniami. Noszony blisko ciała, zasuszony dziurawiec wspierał w przyciąganiu miłości i pomyślności.
Wierzenia te miały swój początek w poszukiwaniu wyjaśnienia, czym tak naprawdę jest przyroda i w jaki sposób jej siły rządzą światem. Przypominający słońce i ogień, kwiat dziurawca miał swoje miejsce w tradycjach towarzyszących letniemu przesileniu. Sięgano po niego nie tylko w Polsce, ale także w Wielkiej Brytanii i Skandynawii w rytuałach zwanych Midsummer. Anglicy używali rośliny do leczenia obłędu. W Rosji służyła do ochrony przed wścieklizną, a w Brazylii miała pomagać na ukąszenia węży. W czasach chrześcijaństwa dziurawiec, który do tej pory pełnił ważną rolę w obrzędach słowiańskich, zaczął być święcony. Nadano mu znaczenie chroniące przed demonami i urokami. Powstała nawet szczególna legenda odnosząca się do charakterystycznych prześwitujących otworków na jego liściach. To demony w bezradności wobec cudownych właściwości rośliny poprzekłuwały jej liście. W chrześcijańskiej świadomości ludowej ziele dziurawca kojarzone było głównie z ochroną przed szeroko pojętym złem. Używano go nawet podczas rytuałów wypędzania złych duchów. Suszone rośliny układano w domach i przy kapliczkach. Gałązki z kwiatami umieszczano w modlitewnikach, by chronić się przed złymi myślami. Dziurawiec przez wieki stosowania miał różne nazwy. Nazywano go zielem guślarskim, obieży światem, przestrzelonem, krzyżowym zielem i rutą polną, a w czasach chrześcijańskich dzwonkami Maryi Panny, łaską pańską czy zielem świętego Jana. Według jednej z legend dziurawiec wyrósł z ziemi, na którą spadła ścięta głowa Jana Chrzciciela. Inne podanie głosi, że kwiat pojawił się pod krzyżem Chrystusa, dokładnie w miejscu, w którym spłynęła krew z przebitego boku. Leczenie. Dziurawiec ma niezwykle wszechstronne działanie. Leczy układ pokarmowy, koi zranioną tkankę, ma właściwości rozkurczowe, a nawet wypełnia zmarszczki i pomaga załagodzić stres. Właściwości przetworów z dziurawca, olejów, naparów, herbat były niezwykle popularne. Stał się on jedną z najbardziej rozpowszechnionych roślin leczniczych. Dziurawiec, przez jednych nazywany słonecznym zielem, przez innych zielem świętego Jana, angielskie St. John Wort, Po dziś dzień stoi w czołówce popularnych terapeutycznych ziół. W celach leczniczych najczęściej wykorzystuje się ziele dziurawca, czyli nadziemną, niezdrewniałą część w początkowej fazie kwitnienia. Dziurawiec ma niezwykle bogaty i różnorodny skład chemiczny, a także ma szeroki zakres działania. Wykazuje między innymi właściwości przeciwzapalne, antydepresyjne, moczopędne, rozkurczające, uspokajające, wzmacniające i przeciwbólowe. Stosowanie suplementów z dziurawca, np. Herbat do zaparzania, nie dopuszcza do obniżenia stężenia serotoniny w organizmie na skutek rozkładu. Dokładny mechanizm działania przeciwdepresyjnego nie jest do końca poznany. Mimo to dziurawiec stosuje się w ramach leczenia profilaktycznego i wspomagającego.